Siemano. No cześć. Łubu dubu. Jak? So much. No to jedziemy z koksem. Trzymajcie się ramy. Po kilku latach mojej ciężkiej pracy udało mi się dobić 100 tysięcy słuchaczy. Wśród nich jest wielu graczy z różnych gatunków gier, denominujących się jako Wielka Armia JP. Niech każdy wie, że jest tak samo ważny każdy członek i członkini JP Armii. Zacząłem jako amator w 2008 roku, kręcąc Metina, którego grałem od świtu do zmroku. Potem krok po kroku, wraz z rozrostem kanału, implementowałem nowe serie z pełne zapału. Ale z czasem miałem problem przejebane, mówię wam. Łubu-dubu! Czasu miałem mało, ale gdy mi było dane, nowe serie nagle były uploadowane i nigdy nie przestanę, bo kocham to, co robię, choć muszę przyznać, moje serie ryją głowę. Teraz trochę hejterów wyzywamy, niech te kurwy spierdalają do mamy. Teraz słuchaj szmato, słuchaj co mówię, bo cię z internetu jak z nosa wydłubię. Chodzisz kurwo mała w rurkach po damskich spodniach, zgrywasz kozaka, krzyczysz mamo co na obiad? To jest kurwa obciach i wiedz głupi leszczu, że takich jak ty opierdalam solo sześciu. Jesteś ważny w necie, mając głowę średnicy mojej łapy. Napinasz się na tubie, a w realu masz nogi z waty.